Po dziewięćdziesięciu latach obecności naszego muzeum w Alejach Jerozolimskich w budynku Muzeum Narodowego w Warszawie, muzeum po raz pierwszy uzyskało własną siedzibę. Siedzibę w Cytadeli Warszawskiej, która to Cytadela Warszawska od teraz staje się cytadelą muzeów. Tutaj jest Muzeum Wojska Polskiego, Muzeum Historii Polski, Muzeum Dziesiątego Pawilonu i Muzeum Katyńskie. I nasze muzeum w tej cytadeli poczesne miejsce zajmuje i zapraszamy wszystkich na to otwarcie wielkie, które będzie trzynastego sierpnia o godzinie trzynastej. Inaugurujemy działalność naszego muzeum w Cytadeli, otwierając wystawę, którą zatytułowaliśmy Tysiąc lat chwały żołnierza polskiego. To jest nawiązanie do zdania, które marszałek Piłsudski w akcie założycielskim muzeum zawarł, kiedy określił, że to muzeum ma być świątynią sławy i chwały oręża. Będzie to wystawa, która zapoczątkuje działanie naszego muzeum w Cytadeli. Pokażemy ponad trzy tysiące zabytków, zabytków z tysiąca lat dziejów naszej wojskowości, zabytków nieprzypadkowych, starannie dobranych, tych, które są najbardziej reprezentatywne dla naszych dziejów, dla naszej przeszłości. Są to pamiątki zarówno po bohaterach narodowych, jak i też po prostych żołnierzach, tych, którzy oddawali życie, zdrowie na polach bitew i charakteryzowali się często niezwykłym męstwem. Budynek, w którym tę wystawę otwieramy, jest bardzo nowoczesny, ma pełną klimatyzację, ustabilizowany klimat. Wszystko to będzie służyło zachowaniu tych zabytków na kolejne setki lat, tak żeby i nasi potomkowie mogli się cieszyć tymi zabytkami i korzystać z tego, co im pozostawiamy jako muzealnicy.